Cześć, witamy Was na Malcie. Już nie takiej słonecznej, bo właśnie pada deszcz. A, ale witamy na ciepło na kanale Family Hiking. Dzisiaj kontynuujemy swoją przygodę śladami fortyfikacji Malty i zwiedzimy sobie coś, co nazywa się Victoria Line, Victoria Line, czyli linia Wiktorii. I o co chodziło? Jest to pas fortyfikacji, takiego muru strzelniczego uzupełnionego fortami, bateriami artyleryjskimi wzdłuż Wielkiego Uskoku Maltańskiego, kiedyś nazywany fortem North West, bo tak właśnie sobie biegnie przez dwanaście kilometrów od północy na zachód. Natomiast w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym, w sześćdziesiąte urodziny królowej Wiktorii, zostało to przemianowane na linię Wiktorii. Zaczęto to budować w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym. Przyczyną bezpośrednią było otwarcie kanału Sueskiego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku, no i zwiększenia ruchu statków w tym obszarze, no i chęci zabezpieczenia przez Wielką Brytanię swojej dominacji w rejonie. I oddzielała właśnie południową część wyspy od północnej, tej słabiej zaludnionej. I już zakon kawalerów maltańskich, czy zakon maltański, e, z, odnalazł jakby, wpadł na to strategiczne znaczenie tak zwanego Wielkiego Uskoku, czyli naturalnej granicy takiego klifu, można powiedzieć, e, naturalnej przeszkody i już tam kiedyś stawiano jakieś, jakieś fortyfikacje, a Brytyjczycy to rozbudowali. To opowiem sobie więcej o tej Victoria Line. Ona była budowana, e, od roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego do praktycznie no właśnie tego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego czy tysiąc dziewięćsetnego, prawie trzydzieści lat. E, jesteśmy właśnie sobie w takim jednym punkcie. To jest bateria San Giovanni, czyli, e, jedna z baterii artyleryjskich, która powstała tutaj w roku, w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery do tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem.
I była jedna z wielu tego typu baterii czy fortów, które miały zabezpieczać tutaj tą Victoria Lines. No, strategiczny charakter widać, bo zatoka czy jakiś port, a tutaj gdzie jestem, to są podstawy dwóch potężnych, sześciofuntowych dział, szybkostrzelniczych takich, no, które miały tutaj dominować nad tym terenem. No, widzimy jakiś świetny punkt ostrzału. E, takich baterii podobnych, innych, czy fortów tutaj było kilka. Ten mur cały czas ciągnie się. On nie jest wysoki, bo tak naprawdę w szczytowych momencie, miejscach to jest dwa metry, parę metrów. Natomiast widać, że doskonale wykorzystuje naturalne ukształtowanie, czyli ten uskok i, i skały. Więc jesteśmy sobie na podstawie działa. Tutaj widać zapewne jakieś skrzynki czy miejsca, gdzie mogła być przechowywana amunicja. E, tutaj pewnie też. To były szybkostrzelne działa sześciocalowe, przepraszam, czyli sto pięćdziesiąt dwa milimetry, jeśli się nie mylę. Prawdopodobnie też jakieś miejsce na telefon, czy e, jakiś inny sposób kontaktu z, no nie wiem, z centrum kierowania ogniem. Także potężne podstawy pod działa. Te działa były przyśrubowywane tutaj. W dalszej części widzimy, sobie tam trochę podejdziemy przez tą Victoria Lines, no widać, ten mur się ciągnie tam za nami, aż w górę. Przechodzi przez jakieś dolinki, wąwozy. Tutaj najpewniej dwie betonowe podstawy i to mogło być, mogły być podstawy reflektora, jakiegoś takiego szperacza, który e, miał tutaj oświetlać ten teren. E, mamy w planach też odwiedzić jedne takie koszary i siłownie czy maszynownię reflektora. Natomiast tak naprawdę tutaj jesteśmy na początku Victoria Lines, na tej północnej części Malty. W oddali widać wieżę strażniczą. W planach mamy przynajmniej jeszcze dwa punkty zobaczyć, takie, nie wiem, centralne i bardziej na południe, żeby dać jakby obraz tej całej linii. Natomiast tutaj też są szlaki trekkingowe. Ludzie po prostu sobie e, urządzają takie marsze <laughs> z, mm, i te dwanaście kilometrów tym murem sobie idą i ponoć są piękne widoki i, i można poznać całą e, historię Malty. Tutaj to, co widzimy, to jest schron amunicyjny. Czyli do tych dział tutaj bezpośrednio przechowano amunicję, a w tych e, kieszeniach, byśmy powiedzieli, trzymano tylko tą taką podręczną No, on jest tutaj chyba mocno już zniszczony, ale no, posiadał pewno jakiś schron dla załogi i, i kazamaty na pociski. Chyba dwuizbowy był. Dobra. Wychodzę dalej, łączymy się za chwilę. Linia Wiktorii nazywana jest też Wielkim Murem. No, dwanaście kilometrów. Mniej więcej takich fortyfikacji. Tutaj widzimy, że tak naprawdę nie są one wysokie, ale to, że są umiejscowione na skałach niemalże pionowych, powoduje, że ich szturmowanie miało być ciężkie. Tutaj, to obok czego przechodzę, to strzelnice e, ukierunkowane w stronę zatoki, w stronę morza, skąd miał przejść atak. Ta część muru jest chyba zrekonstruowana. Widziałem zdjęcia z początku dwudziestego wieku, że te otwory strzelnicze były na całej tutaj długości. Najpewniej po prostu się to zniszczyło, zawaliło i odbudowano tylko na ten moment. Tutaj jedno z przejść taką doliną, można powiedzieć, wąwozem. Pewno na dole jest przepust, żeby woda mogła przepłynąć, natomiast miejsce ufortyfikowane. No, jest to na pewno taki skarb Malty. Mówiłem o tym, że Malta jest to największa twierdza w Europie, jak nie na świecie. Tutaj po prostu na każdym kroku są fortyfikacje z różnych epok. No, ale ta na pewno Victoria Line, linia Wiktorii, jest jedną z najbardziej malowniczych i pięknych. Ale ruszajmy do kolejnego punktu i zobaczymy sobie więcej oraz opowiemy o tej historii. No i pytanie zasadnicze, czy fortyfikacja spełniła oczekiwania w niej pokładane?
No i docieramy sobie w drugie miejsce. Hej, Victoria Lines. Pogoda się trochę poprawiła. Już nie pada, więc zmieniłem kamerę, żeby było więcej widać. Natomiast no, kolejne z takich malowniczych przejść. Szliśmy z góry praktycznie, z parkingu. No mówię, schody wykute w skałach. I kolejny jakiś wąwóz, który też był fortyfikowany, podobnie do tego wcześniejszego, czyli też jest jakiś przepust w formie obronnej. No tutaj już ten mur się nie zachował, ale jest, widziałem na mapie, bardzo fajna, malownicza taka kładka, mostek, także chcemy sobie to zobaczyć, a, a naprawdę te skały tutaj robią robotę. No dobra, ale wracając do Victoria Lines, budowana tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset jako Fort Northwest, przekształcona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku na Victoria Lines w sześćdziesiąte urodziny królowej Wiktorii. E, jakby zwieńczenie takich fortyfikacji typu wiktoriańskiego, e, mające zapewnić tutaj panowanie Brytyjczykom i obronę Malty od tej strony północnej. Natomiast w roku tysiąc dziewięćsetnym e, zrobiono pierwsze manewry e, mające tutaj pozorować atak, czy, czy no generalnie sprawdzając funkcjonalność tego. I wtedy właśnie okazało się, że e, fortyfikacja jest już przestarzała, no, budowana trzydzieści lat ogromnym kosztem i, i wysiłkiem na skutek zmiany w, no, głównie jeśli chodzi o rozwój artylerii, tak, czy, czy generalnie sztuki oblężniczej, <laughs> przestała odgrywać swoją rolę. E, no, niczym średniowieczna twierdza, która już swojego egzaminu nie zdała. E, I tak naprawdę do tysiąc dziewięćset siódmego została opuszczona. Oczywiście te forty czy baterie, które tutaj były, dalej były wykorzystywane czy obsadzone przez Brytyjczyków. E, natomiast nie odegrała swojej militarnej roli już nigdy. E, w trakcie pierwszej wojny światowej, już nie mówiąc o drugiej, była raczej reliktem i wspomnieniem minionej, ej, minionej epoki. Także e, ja chyba nie. Wracajmy. Mamy jeszcze jeden punkt, który też jest bardzo fajny, malowniczy. Natomiast mówię, no te skojarzenia z tym wielkim murem chińskim są jak najbardziej na miejscu. A dwa, że byliśmy też w Chorwacji dwa lata temu i widzieliśmy wielki mur w Ston i Mali Ston. Wrzucę linka. I co ciekawe, wtedy jak robiliśmy epizod o tym, to no i spotkałem się, że w Europie jest to największy po, po chińskim oczywiście, czy nawet na świecie, murze.
Tam chyba łącznie na siedem kilometrów obliczono długość tych murów średniowiecznych. No natomiast tutaj linia Wiktorii mamy dwanaście, więc jakby nie wiem, czy ktoś nie uwzględnił Malty, ale no fajne miejsce, mówię. Na pewno hikingowo, trekkingowo super, bo no, w dobrą pogodę można zobaczyć kawał przyrody. Mówię, zaraz się przeniesiemy jeszcze na jeden ciekawy punkt, ale chcemy też sobie, ale to już będzie osobny odcinek, zobaczyć jeden z takich fortów czy koszar, które zasilać miały Victoria Lines, przez to, że no, ona miała być obsadzana piechotą, prawda? Tutaj nikt nie, nie stacjonował poza tymi głównymi punktami obserwacyjnymi, czy fortami, czy bateriami. E, tylko w wyniku alarmu po prostu żołnierze, piechota mieli się wysypać z tych baraków i obsadzić dane odcinki. E, I chcemy taki barak sobie zobaczyć. Mam nadzieję, że czas pozwoli i nie będzie żadnych nieprzewidzianych przygód, bo tam jest jeszcze jeden fajny smaczek, ale, ale o tym będzie kiedy indziej. A my tym razem czym prędzej przenieśmy się na kolejny punkt. Cześć, witam Was na ostatnim odcinku Victoria Line, który chcieliśmy zobaczyć. A, no pogoda się coraz <laughs> bardziej psuje, także miałem tam iść, bo też jest fajny kawałek takiego jakby muru przewyższenia, takiego mostku, tam chyba dalej też są jakieś stanowiska dział, ale no, jestem już prawie cały mokry, także odpuszczę sobie. E, ale miejsce bardzo fajne, tutaj obok jest jeszcze taki kościółek. E, także no, w strugach deszczu żegnam się z Wami. A ostatni punkt już bardziej na południu wyspy, który chcieliśmy zobaczyć, ale już sobie darujemy spacery, jak jest tak mokro. Staramy się trochę przeczekać i może udamy się w inne miejsce, równie ciekawe. Także dzięki, że wytrwaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, bo jak widzicie, full profeska i poświęcenie, żeby nagrać ten materiał mimo takich trudnych warunków atmosferycznych. Na razie, cześć.